Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj zapraszam na filmik mrówki w ogrodzie, jak sobie z nimi poradzić, jakie są sposoby, jakie ja mam propozycje dla Was, jeśli chcecie pozbyć się mrówek w ogrodzie. Zapraszam do tego odcinka. Ogólnie mrówki są pożyteczne. Oczyszczają ogród z jakichś resztek roślinnych, z resztek po owadach, ale jeśli jest ich za dużo, to również mogą spowodować przesuszanie gleby, tworzą korytarze, które odprowadzają trochę wodę, tworzą takie komory powietrzne pod korzeniami roślin. W związku z tym jest to niekorzystne działanie dla nasze rośliny. I jeśli chcemy się ich pozbyć, są różne środki takie domowe, ale to za chwileczkę o tym. Ale mrówki mogą być również w tunelach, w szklarniach. I tak samo one się będą gromadziły przy obrzeżach, w miejscach, gdzie je zauważymy, możemy zastosować pewne środki. U mnie również widać, że te mrówki są. Ja ich nie likwiduję, jeśli jest ich niewiele. One często są właśnie w takich miejscach, gdzie zostawiają potem grudki ziemi. Ale jeśli byłoby ich dużo, to mógłbym zastosować pewne metody. Ale czasami mrówki możemy zauważyć na drzewach owocowych. Chodzą po pniu, po gałęziach. No to wtedy warto się zastanowić, dlaczego one tam są. Przyjrzyjcie się wtedy swoim liściom tych drzew owocowych, bo tam z pewnością będą mszyce, bo mrówki nie chodzą po drzewach po to, żeby chodzić, tylko po to, żeby zbierać, spać tak zwaną odchody mszyc. De facto to mrówki hodują te mszyce, można tak powiedzieć, dbają o ich bezpieczeństwo przed ich drapieżnikami naturalnymi, biedronkami, złotookami. I w taki oto sposób mrówki na drzewach owocowych przyczyniają się do tego, że mszyce się bardziej rozmnażają, jest większa populacja, no więc wtedy warto się tymi mrówkami zająć. I teraz mamy do dyspozycji przy drzewach owocowych stosowanie takich taśm kleistych do drzew. Na pniu oblepiamy na wysokości tam około 20-30 cm, tak jak Wam wygodnie, żeby też trawa nie dotykała do tej taśmy. I tutaj ta taśma kleista stworzy taką barierę, gdzie mrówki nie będą przechodziły i rozchodziły się po drzewach, dzięki temu nie będą chroniły tych mszyc. I biedronki naturalnie czy złotooki będą mogły te mszyce wyjadać. Zamiast takiej kleistej taśmy możecie użyć klej. Klej taki jest w sprzedaży ogrodniczy i też możecie posmarować swoje drzewo, również stworzy taką barierę. Ale pamiętajcie, że wszystko ma swoje plusy i minusy. Do tych klejów, do tej taśmy również będą się przyklejały inne rzeczy. Ale jeśli macie mrówki w ogrodzie i one Wam naprawdę są uciążliwe, możecie zastosować takie środki, które Są na przykład do kupienia w formie takiej solniczki Ants Control Max. Wygodne takie opakowanie. W tych miejscach, gdzie one buszują, to rozsypujecie te preparaty. Tu jest takie duże opakowanie, aż 1-kilogramowe, to nie wiem, czy to na hektar, trochę żartuję. Ale jest taki środek w postaci granulek. Są też mniejsze opakowania, w zależności ile tych mrówek macie. Ale to są środki kupne. Ale bardzo łatwo możecie przygotować sobie takie preparaty. De facto nie przygotować, tylko też kupić. Bo jednym z nich to jest na przykład proszek do pieczenia. W tych miejscach, gdzie wędrują mrówki, zauważcie, mają taką swoją ścieżkę i tam rozsypujecie trochę proszku do pieczenia. Ten proszek do pieczenia mrówki będą jadły, ten proszek do pieczenia pęcznieje u nich, no i potem już giną. Oprócz takiego bardziej domowego sposobu, jakim jest proszek do pieczenia, jest również mąka kukurydziana. Mąka kukurydziana podobnie działa. Mrówki ją biorą do swoich gniazd, ją zjadają, ona im potem pęcznieje, no i mrówki giną. Innym sposobem, który możecie znaleźć w internecie, jak niektórzy radzą, to jest zalewanie gniazd mrówek wrzątkiem. Z modyfikacją, na przykład z dodaniem czosnku. Dlatego, że sam wrzątek powoduje, że oczywiście mrówki zginą, no bo je ugotujecie de facto, ale one potem te gniazda odbudują, bo nie ma tam żadnej chemii, żadnych środków takich, które je będą odstraszać od tego miejsca. No ale zapach czosnku może tak spowodować. Ja Wam tylko mówię, co jest możliwe. Ja nie sprawdzałem tych metod, dla mnie trochę drastycznych. Wprawdzie użyłem środków, no też drastycznych, takiej tej solniczki posypałem w miejscu, gdzie mrówek było za dużo i one mi naprawdę degradowały miejsce. No ale to jest Wasza ocena, Wasza decyzja, czy stosujecie jakieś preparaty, czy te mrówki zostawiacie w spokoju, czy je likwidujecie. Napiszcie w komentarzach, jakie metody Wy stosujecie, żeby się pozbyć mrówek w ogrodzie. To wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.